Poziom tlenu spada.
Hej, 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 cześć widzowie, wi- witam was w nowym odcinku z Dooma. Nie wiem w ogóle, gdzie my wylądowaliśmy.
Crit Maker. Sygnał utracony. Komandor Tira. Sygnał wykryty.
Okej. Gdzie ja jestem? Dobra. Okej, dobra. Co to za ołtarz? Gdzie ja kurwa jestem? <laughs> Dobra, odpaliliśmy. To coś. Nie wiem, to, to, to coś to chyba winda. Nie wiem, w ogóle rozdział był, był podpisany jako jakaś świątynia, czy, czy coś w ten deseń. Okej. Już widzę tutaj jakąś anomalię. Mam wybraną nie tą broń, co powinienem. Dobra, mało amunicji. No widzę, że mało amunicji. Dobra, ej, jakoś tutaj cicho, co nie? Tak, tak. Jakoś nienaturalnie. Muszę dobrać głośność, bo głośność miałem ustawioną podług, ym, podług streama i to jest ten problem właśnie teraz, że nie mam dobrze dobranej głośności. Dobrze. Mamy tutaj iść, więc idziemy, chyba że jest tutaj coś też, nie wiem, fajnego. Jest na pewno kapliczka, jest na pew- są na pewno znajdźki. I, oj kurde, idziemy, nie? Aha, dobra. Kapliczka. My tu mamy w kapliczce. Yy, możemy tak, strzelby sobie jakieś tutaj kupić. Cyklera. Cyklera w ogóle nie używam. Yy, pulweryzatora też nie. Pustoszyciela również nie używam. Co to jest? A, do kuli. Yy, Okej, kula łańcuchowa zadaje większe obrażenia pancerzom, kiedy jest w pełni doładowana. Weźmy sobie to. I tak nie mamy za co. Nie mamy czego wybierać tak naprawdę. Za bardzo. Bezpośrednie trafienie z granatnika demonów po, pod wpływem piłotarczy powoduje upuszczenie granatów odłamkowych. O, ej, to jest dobre nawet.
To by było nawet dobre. Sparowanie ataku piekielnego wyładowania sprawia, że zadan- zadawane sobie obrażeń tymczasowo leczą. To jest zajebiste. To jest zajebiste, widzowie. To to akurat sobie wezmę. Dobra, weźmy sobie też to, bo w razie W jakbyśmy chcieli po prostu podjąć decyzję wybrania tego dziada, to będzie tutaj to dużo, dużo lepsze. Ok, mamy kulę łańcuchową. Pocisk w pełni doładowanej kuli łańcuchowej wybuchają przy trafieniu demona. Ok. Mamy jeszcze jeden ten kryształ. Ok, zada zadaj demonom wybuchowego obrażenia od kosmicznego wyłomu. Rzuci w pełni... Jezus Maria, pogłos jakiś, dostałem misję. Zarąbiście. Okej. Zdetonowanie... Detonowane i odbite rykoszetem pociski rozdrabniacza zadają większe obrażenia. No nie mamy tutaj nic więcej do, do zrobienia tak naprawdę. Wyzwanie mistrzowskie, okej. Dobra, a to jak tam otworzyć? Powiem, że tam są jakieś znajdźki. Pewnie dopiero po tym tutaj. Dobra. Po tym tu, znaczy się bardziej chodzi o... No wiecie. O tych potworach, co tam trzeba zabić. Nowy przeciwnik. Porąbało was? Ale już widzę, że gierka jest za głośna. Już widzę, że gierka jest delikatnie za głośna. Dobra. Okej, bang. Dobra, jest duży. Jest duży szmaciarz, ale nie jest jakoś mega mocny. Więc chociaż tyle. Ale cały czas są nowi przeciwnicy, to jest bardzo ciekawe. Ja już myślałem, że się skończyli. <laughs> Prawdę mówiąc. Nowi przeciwnicy, bo ostatnio do, dostaliśmy tutaj nowego przeciwnika, tą, tą hybrydę tego Komando Skorpiona.
Dobra. Gościu dosłownie padł. W moment. Okej, bang. No ci są dosyć trudni, bo ich trzeba walnąć tym. Yy, szarżą z tarczy. To jest dosyć wkurzające. Dobra. Gościu jest co najmniej wkurzający. Yy, a ja nawet nie wiem, co mnie zabiło. To jest, to jest dosyć ciekawe. Kosmiczny Baron. Sparuj od obydwa gilotynowe pociski kosmicznego barona, aby wytrącić go z równowagi. Dobra, cenna uwaga, że ten akurat typ jest odporny na, mm, na ogłuszenia. Trzeba go dwukrotnie odbić, a na ataki wręcz odbite w ogóle nie reaguje. To jest bardzo, bardzo ciekawe i zadaje mega duże obrażenia. Co to jest kurwa za typ? Ja się pytam. Nie wiem, jakiś fanatyk pewnie. No ale żeby taki mocny był? W sensie mocny, wiecie, nie że jest kurwa mocny i nie można go pokonać. Bardziej chodzi o to, że jest mega odporny, nie? Nie wiem, coś już mnie tam bije. Tego pokonałem dwoma strzałami, to jest mega, mega zadowalające. Dobra, bang. Pewnie, bo kurwa po co w ogóle ja mam nie otrzymywać obrażeń? Masakra. Właśnie chyba do niego nie można podejść. No bo widzicie, że... O! W sumie ogłuszył się. Ty, ziomek. Dobra, jakieś tondo rondo może tutaj. Może coś takiego. Dobra, bęk, nie żyje, spoko. Ten był ostatni, więc to, to, to nie jest jakoś mega, mm, mega słabe. Kosmiczne oczy. Niektóre bramy w kosmicznej krainie są blokowane przez kosmiczne oczy. Aby otwierać takie bramy, należy dopasować ich futryny do kosmicznych oczu, a następnie rozbijać owe futryny piłotarczą.
Okej. Spoko. Jakby mamy to oko, trzeba je dopasować tak, żeby widziało coś innego. Tam, tamte jakby zwierciadło, nie, nie wiem. Trzeba to dopasować i rozdupcyć.
Najstarszy powrócił. Biada tym, którzy staną mu na drodze.
Okej. Najstarszy powrócił. Dobra, jak ja mam tam się dostać teraz? To, to jest moje pytanie. Patrzcie, z-, znowu. Znowu nowy przeciwnik. Co jest w ogóle kurwa grane? I to dwójka takich przeciwników, ty. No co jest? Dobra, fajna chociaż muzyczka leci. Tle. Dobra. O, mamy zielony atak. Boom. No i gościu został pokonany oczywiście tą, tym odbiciem, tymi atakami, tymi sztyletami. Dobra, pyk, cyk, fuch. Jesteśmy u góry. Tu mamy ten artefakt. Okej, tam dolecimy sobie piłotarczą. Bęk. A z powrotem. Okej, już coś mniej więcej tam widziałem. Że może trzeba... Nie, to nie tędy przecież. I gdzie ja jestem? A, pomyliły mi się totalnie w ogóle kierunki, nie? To jest dosyć ciekawe. Dobra, bęk. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. No i tędy wystarczyło po prostu zlecieć. Dobra. No i to mamy.
Znaleźliśmy kodeks. Kodeks miasta Ruhul. Czy jakoś tak. Okej, tu jest nagle woda. Bardzo dziwne. Mój poziom tlenu jest jednak ograniczony. Dobra, co my tu mamy? Co to jest? Kurwa, maczugę grozy znaleźliśmy. Maczuga grozy zadaje ogromne obrażenia celom, celowi i pobliskim wrogom. Posiada ono maksymalnie jeden ładunek i uzupełnia amunicję broni palnej do maksimum przy trafieniu. Przy trafieniu. Parowanie ataków piekielnego wyładowania spowoduje przyspieszenie, yy, przyspieszenie odnowienia uderzonego, yy, uderzenia maczugą. Yy, charakteryzuje się najdłuższym czasem odnawiania między trafieniami ze wszystkich rodzajów broni do walki wręcz. Podnoszenie amunicji do, dla broni do walki wręcz spowoduje skrócenie czasu jej ładowania. Broń białą na wyposażeniu można zmienić w zakładce... A, dobra, to, to już wiemy. Ale go ciepnąłem. Ty, ej, ale to zadaje duże obrażenia. O stary. Czekajcie, mamy tak. Kulę łańcuchową. Boom. Ta kula łańcuchowa powinna zadawać jeszcze jakieś dodatkowe obrażenia. Z tego co mi wiadomo. Boom. Ej, nie wiem, nawet fajna ta kula jest teraz w tym momencie. Nawet spoko. Możliwe, że będę używał jej dużo czę- częściej właśnie na tych pajaców z, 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 z tymi właśnie, nie wiem jakby to powiedzieć, pancerzami. Tego słowa szukałem. Okej, mamy rubin. To jest dosyć ciekawe. Bo gdzie on kurwa jest, nie? Dobra, mamy tam jakąś ściankę, mamy tam jakieś oko. Jak ja mam się tam teraz dostać? Pytanko.
No nie, tak tam nie doskoczę. Nie mam żadnego podwójnego skoku ani nic. Dobra, tutaj powinienem się dostać w tamtą stronę. A, no i widzicie. Dobra, to było to akurat dosyć ukryte. Okej, bang. Znaczy dosyć ukryte. Właśnie niezbyt ukryte, tylko nie do końca wiedziałem, do czego to działa. Okej. Okay. Ej, czemu? Jak? Dlaczego mnie oni tak spychają? O co tutaj chodzi? Ja, ja o czymś nie wiem? Dobra. No i zginąłem. Jakim cudem? Tego nie wiem. Dobra, jeszcze raz. Dawaj ich tutaj. Dobra, palownika sobie wybierzemy. Bo czemu by nie? Gościu, kurde, ja myślałem, że ty tylko strzelasz. Co ty robisz? Dobra, bang. Bang. Ty no, ale ja mogę go... Ja chciałem go wykończyć, a nie uderzyć. Uderzyć to... No, mogę po prostu, tak, w każdym momencie. Jak gościu jest podświetlony, kurde, żeby go wykończyć, to chcę go wykończyć, a nie. <clears throat> Boom. Dobra, i teraz, teraz podziałało. Wykończenie, nawet w miarę. Dobra. Nie wiem, te czary są trochę za mocne. Dobra, wiedziałem, że on to rzuci.
Dobra, gdzie jest ta wiedźma? Tu jest ta wiedźma. Boom. Okej. No, nie mam zdrowia, to jest... To jest jednak minus. <laughs> Dosyć spory minus. Okej, tej wiedźmy chyba nie trafię w ogóle. Trzeba znaleźć jakby wiedźmę... Yy, drugą wiedźmę. O, właśnie tą. Dobra, mam sześć H P. Ciekawe. Dobra. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego ja tak mówię cały czas ciekawe, ciekawe, nieciekawe yy, i w ogóle, to chodzi o to, że mnie tylko ciekawi to, jak ja yy, to wszystko przeżyję. Dobra. Mamy jeszcze agadońskiego cwela, który robi tutaj za dowódcę, kapitana, nie wiem kogo. I generalnie jest to dosyć ciekawe. <laughs> Nie wiem, moje ulubione słowo, dos-, dosłownie moje nowe ulubione słowo. Okej? Uciekaj, uciekaj. Dobra. Okej. Rozwalony. <laughs> Rozwalony, znaczy się... Yy, ja nie jestem rozwalony, a on dostał wszystkie możliwe obrażenia z tego, plus wszystko zablokowałem. Ach, dobra widzowie, kończymy typa w następnym odcinku. Dziękuję wam za obecność i trzymajcie się. Hej, hej.